Związki na luzie.
Dzień dobry, po raz kolejny witamy Was na audycji Związki na Luzie, przepraszam, mówi Ania Paluszak.
I Jacek Rydlewski z Instytutu Psychologii we Wrocławiu.
Tak jest. Dzisiaj byśmy powiedzieli trochę o sytuacji, jak ważne jest to, że dbamy o siebie nawzajem, ale trochę sytuacji takiej, kiedy już są dzieci. Przypominam, że warto to rozpatrywać z różnych punktów widzenia. Jeśli jesteś rodzicem, to możesz z punktu widzenia rodzica. Jeśli jesteś dzieckiem, no to oczywiście z punktu widzenia dziecka.
Albo z obydwu.
Albo z obydwóch naraz.
Tak, czyli że rozmawialiśmy o tym tu przed chwilą, że można dbać o związek nie tylko po to, żeby się w nim dobrze czuć, tylko z taką jakby jeszcze są inne plusy, które z tego wynikają.
Tak. Tak, trochę to będzie nawiązanie do tego, co mówiliśmy na poprzedniej audycji i wchodzeniu w koalicję. Tak? Czyli jeśli by mówić o tym, jaka jest najlepsza inwestycja w związku, również biorąc pod uwagę dzieci, które w nim są, no to wychodzi na to, że najlepsza inwestycja jest taka, żeby dbać o dobrostan, dobre funkcjonowanie rodziców ze sobą. To jest największa wartość, ponieważ jest...
Znaczy rodzice mają o to dbać.
Tak, ponieważ zmniejsza się radykalnie szansa na to, czy prawdopodobieństwo, że dzieci zostaną jakoś włączone czy włączane w różne sytuacje, które dzieją się między rodzicami.
Mhm, czyli tak jak to chyba już Eichelberger kiedyś powiedział, dzieci są wtedy szczęśliwe, kiedy rodzice są szczęśliwi.
Tak, no takie hasło, które pamiętam od Wojtka Eichelbergera.
<laughs>
Jeśli chcesz mieć szczęśliwe dzieci, zadbaj o własne szczęście. I warto parę słów na ten temat powiedzieć, że to nie jest egoistyczne, tak? Że to jest bardzo dobra inwestycja, tak?
Czyli na przykład, kiedy mama ci mówi, jak ty wypowiadasz lojalność i mówi, że więcej nie chcesz słuchać na tatę złych rzeczy i mówi ci, jak ty możesz mnie tak pozostawiać, to możesz powiedzieć, robię to dla twoich wnuków.
<laughs> No, jeśli mama będzie miała ochotę <laughs> słuchać tego, ale zgoda.
<laughs> Przyszłych.
Ale zgoda. Czyli dynamika, która się dzieje w rodzinie, jednoznacznie mówi coś takiego. I jeśli to się uda, to w zasadzie dzieci nie bardzo trzeba wychowywać, nie bardzo się trzeba martwić o to, czy się dobrze sprawują, czy źle sprawują, po prostu są uwolnione, mogą być dziećmi, mogą żyć w swoim naturalnym procesie rozwojowym, badać świat bez uprzedzeń, bez wstępnych złych założeń i tak dalej. Mogą później wchodzić w wolne związki, czyli Wolne nie w sensie <laughs> niezobowiązujące, ale widzieć jasno i czysto, kogo spotykają, jaka jest szansa, nie mieć wstępnych obaw i zastrzeżeń, zanim poznamy tę drugą osobę.
I to wszystko właśnie dzięki temu, że dbamy o związek, między innymi w ten sposób, o którym mówiliśmy na jednej z poprzednich audycji, czyli poprzez szacunek, poprzez dbanie o równość, o równość w wymianie także.
Tak. Tak. Tak, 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 tak. I poprzez niewciąganie dzieci w koalicję, jak już to było mówione wcześniej, to jest taki niezdrowy sposób dbania o związek. Czyli dorośli tworzą konflikt i go rozwiązują. Tam jest największy potencjał, tak? Do rozwiązania również. Jeśli nie mają osób wspierających stron w konflikcie, szybciej się zdecydują na to, żeby coś z tym robić. Ewentualnie, jeśli jest konflikt bardzo duży, no to być może dojdą do wniosku, że muszą się rozstać. Albo coś koniecznie zrobić, tak?
Dobrze, to zróbmy na razie krótką przerwę, bo już minął nam potrzebny czas, zaraz do Was wrócimy. W krótkiej chwili wróciliśmy. Mam nadzieję, że spędziliście ją równie miło jak my,
<laughs> I teraz coś o trójkątach w parze.
które powstają wtedy, kiedy te konflikty między rodzicami czy między partnerami nie są rozwiązywane.
Tak, to jest już bardzo znane zjawisko, ma długą tradycję, nazywa się to triangulacja. Chodzi tutaj o to, że triangulacja zachodzi wtedy, kiedy konflikt w parze jest rozwiązywany przy pomocy trzecich dodatkowych osób. To może być dziecko, może być mama, tata, mogą być inne osoby, przyjaciel, przyjaciółka, terapeuta, psycholog i tak dalej. Ale jedno możemy powiedzieć, i to bardzo ważne, że trójkąt w parze w zasadzie wzmacnia tendencje odśrodkowe. Czyli jeśli ja jestem w konflikcie ze swoją dziewczyną i włączam do tego osoby zewnętrzne, na przykład żeby się poczuć wsparty i bezpieczniej, ale jednak na ten związek to działa w taki sposób, że powoduje tendencje odśrodkowe.
Czyli jesteśmy od siebie dalej niż bliżej.
Tak. No, na prostej zasadzie, takiej jak mówiliśmy trochę o dziecku, że jeśli będę rozmawiała z przyjaciółką na temat mojego chłopaka, który źle się sprawuje, to na ogół tworzę koalicję, która jest przeciw tamtej osobie. Tak? I nie mobilizuje mnie to do rozwiązania konfliktu, chociaż może być rozsądna przyjaciółka, która dobrze poradzi, ale na ogół, kiedy szukamy prostego wsparcia, tak? I dwie osoby na przykład narzekają na swojego partnera, no to tak naprawdę te tendencje odśrodkowe są coraz większe, bo coraz w większym stopniu nie uwzględniamy punktu widzenia tamtej osoby.
Znaczy, jak na przykład para idzie do terapeuty, to znaczy, że już jest w triangulacji?
No ja sam jestem terapeutą i jest takie niebezpieczeństwo. Czyli bym powiedział tak, no jeśli już jest taka konieczność, no to jest taka zła konieczność, tak? Włączyć tę osobę w postaci terapeuty.
Czyli to nie jest takie oczywiste, że jak tylko jest jakiś konflikt, to iść do terapeuty.
Tak, nie jest to takie oczywiste.
Czyli najpierw to bardzo ciekawe, bo to wiele osób tak myśli, no dobra, to mamy jakieś problemy, to pójdziemy do terapeuty
No mam nadzieję, że terapeuta czy psycholog będzie rozsądny i uwzględni to, żeby nie być stroną w konflikcie. Czyli no, nie musi to być terapeuta, to informacja dla niektórych studentów, którzy wchodzą w taki trójkąt. Ważne by było pamiętać, żeby nie przyjmować punktu widzenia wyłącznie osoby, z którą rozmawiamy. Czyli tak naprawdę nie pozwolić na to, żeby tamta osoba mówiła źle na swojego partnera, żeby nadawała, żeby się odgadywała, żeby narzekała i tak dalej, i tak dalej, bo to wszystko właściwie tworzy taką tendencję odśrodkową.
o swoim... Mhm.
Czyli jest duża chęć zmiany tamtej osoby. Jak już kiedyś powiedzieliśmy, większe szanse są tylko wtedy, kiedy zaczynamy od siebie, czyli kiedy zadajemy sobie pytanie, co ja mógłbym, czy co ja mogłabym zrobić, żeby naprawić coś, co jest w naszym związku. Nie co ona czy on by mógł zrobić, żeby było lepiej, tylko co ja mogłabym zrobić w tym, tak po amerykańsku.
Tak po amerykańsku. <laughs> Co ja mogę zrobić dla tego kraju?
<laughs> No właśnie, nie myśl, co kraj ma zrobić dla ciebie, tylko to, co ty możesz zrobić dla kraju. Bardzo dobry przykład, tak? Ale dalsza część to może po porcji muzyki.
<laughs> Za chwileczkę. I jesteśmy z powrotem. Witamy Was serdecznie. Powiedz mi, bo mnie bardzo zaciekawiło to, może to nie jest tak w rytm twojego myślenia, ale bardzo mnie to ciekawi, jak taki terapeuta ma rozpoznać, czy on już uczestniczy w tej triangulacji, czy nie. No to nawet dla studentów psychologii może być przydatne, ale którzy zamierzają być kiedyś terapeutami.
No ale sprawa jest według mnie w miarę prosta, czyli nie przyjmuj narzekania i nie wolno rozmawiać o tej osobie trzeciej. Tak? Jeśli za dużo przestrzeni zabiera omawianie, jaki to tamten ktoś jest, ten trzeci, dobry lub niedobry, no to to jest jakieś zachwianie, tak?
Czyli na przykład jak też czujesz gdzieś, że bliżej ci jest do któregoś z osób, które tam, to też już jest niepokojące czy alarmujące.
Tak. Tak. Tak, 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 tak.
<laughs>
Alarmujące, bo jesteś stroną w konflikcie. Jeśli jesteś stroną w konflikcie, to nie masz dobrych kompetencji do tego, żeby ten konflikt rozwiązać. Masz kompetencje do tego, żeby walczyć, a nie kompetencje do tego, żeby rozwiązać konflikt.
A jak to jest, że przecież muszą się zdarzać takie sytuacje, że przychodzą ci partnerzy do tego terapeuty A on widzi, że po prostu naprawdę ona ma rację, <laughs> albo naprawdę tylko on ma rację i że ona jest beznadziejna, a on jednak jest świetny i on naprawdę zupełnie go rozumie.
No to błąd terapeuty, <laughs> ponieważ uległ pewnej może niewidocznej presji na to, żeby podzielił ten punkt widzenia.
<laughs> Ale prawdopodobne jest też, że ten terapeuta to ma też swoje takie jakieś zaplecze, że mu to się łączy z
No, jak każdy z nas ma swój punkt widzenia, nie zawsze obiektywny, przyniesiony skądś tam, który wpływa bardzo mocno na to, co widzimy, do czego się bardziej zbliżymy, co bardziej rozumiemy w odróżnieniu od innych sytuacji. Wracając do pary, to można dołączyć do tego, jak dbać
o związek.
o związek. Instrukcja jest prosta. Nie wchodź w triangulację, czyli nie włączaj do konfliktu trzeciej osoby, tak? Chociaż bardzo się chce.
Mamy, taty,
No już dajesz taki przykład dość modelowy, tak? Jeśli się, powiedzmy, młode małżeństwo kłóci i jest trudna, ona się wyprowadza do mamy i mówi tam, co się dzieje w związku, jaki to mężczyzna niedobry.
ona się wyprowadza.
Mama to zaczyna podzielać i mówi rzeczywiście, zastanawiają się, czy dobrze wybrała i tak dalej.
Jak mogła być taka ślepa?
Tak, i właściwie przygotowują się, ta córka przygotowuje się do tego coraz bardziej, żeby opuścić tego
Męża, chłopaka.
męża, czy chłopaka, czy partnera, tak? Bo to jest trudne, bo naturalną tendencją jest, tak, jeśli szukania wsparcia, tak, i kogoś, kto by podzielił.
Szukanie wsparcia.
Może warto tutaj powiedzieć coś o plotkowaniu, bo to też jest rodzaj triangulacji, tak? Czyli jeśli jesteś w parze i zaczynasz w grupie przyjaciół i przyjaciółek nadawać, jaki to twój mężczyzna jest niedobry, to bym powiedział tak, że jest to poważny grzech przeciw waszemu związkowi.
Czyli na babskich wieczorach tego typu gadki lepiej sobie odpuścić.
Tak. Lepiej sobie odpuścić, to jest strasznie powszechne i niestety przychodzi mi w gabinecie słuchać, jak na przykład kobiety okropnie mówią na swoich mężów. Czy mężowie jak mówią okropnie na swoje żony. Mogą się nawet rozwinąć w takie kółka przyjacielskie, tak? Zbierze się parę osób, które mniej lub bardziej przeżywają niepowodzenie w swoim związku i właściwie to tworzą taki rodzaj grupy wsparcia pod tytułem jacy to mężczyźni są niedobrzy, jak z nimi walczyć i tak dalej. Po drugiej stronie może być podobnie. Organizuje się coś spontanicznie w rodzaju grupy wsparcia męskiej, których głównym zajęciem jest nadawanie na swoje żony, baby Taka gra jeszcze może się rozpocząć.
Męskiej? Baby.
Komu żona dziwniejszy numer
Wycięła.
wycięła, tak? A moja żona zrobiła mi to. No, twoja żona ci to zrobiła, ale posłuchaj, co moja mi zrobiła żona to, tak? <laughs> No i może powstać rodzaju licytacji. Skutkiem tego jest jakieś poczucie zbratania z nieszczęśliwymi mężami, ale na związek to działa rujnująco.
Jak się wraca do związku?
To znaczy, no, spróbuj się powstrzymać przed nadawaniem przyjaciółce. Ja bym powiedział, nawet by założyć coś takiego jak pewnego rodzaju tabu. Nie wolno innym osobom spoza pary mówić źle na temat tej osoby, z którą żyjesz. Dajmy sobie chwilę czasu i chwilę muzyki i do usłyszenia za chwilę.
Witamy Was serdecznie z powrotem. Rozmawiamy dzisiaj dalej o związkach <laughs> i o triangulacji. I powiedziałeś, Jacek, że triangulacja to powstaje wtedy, kiedy jedna z osób w związku, co najmniej jedna, zaprasza kogoś do pomocy, do rozwiązania tego konfliktu.
Mhm.
Czy na przykład zwierza się przyjaciółce albo przyjacielowi z tego, jak jest źle w związku.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
I ciekawi mnie, czy taka triangulacja to jest jakiś wstęp do trójkącików, jak to się to, co się zwykle rozumie przez to słowo, znaczy, czy takich jakichś erotycznych połączeń partnerskich, czy to jest właśnie stąd się wywodzi, czy to ma jakieś inne źródło i
Mhm. No, może do tego prowadzić. No to wyobraźcie sobie taką sytuację, że jest kryzys w związku, tak, powiedzmy, i mężczyzna spotyka się z kobietą, która jest włączona w ten trójkąt i zwierza jej się, jaka ta żona jest niedobra. Czyli mamy bardzo ciekawą sytuację, tak? Żona jest niedobra, trudno funkcjonuje się w domu, a tutaj ta jest jedyna osoba życzliwa, rozumie tę osobę, współczuje, podziela punkt widzenia, emocje i tak dalej. No proszę sobie wyobrazić, jak temu mężczyźnie będzie się wracało do domu. Tutaj miał bardzo dobrą, współczującą rozmowę z osobą delikatną i wrażliwą i wraca do domu wzmocniony w swoim punkcie widzenia, no i on patrzy na kwaśną minę żony, która nie bardzo ma się ochotę odzywać i tak dalej. Już się zaznacza bardzo silna tendencja odśrodkowa, tak? No to może mieć ochotę coraz więcej rozmawiać z tamtą osobą,
I tworzyć nowy związek jednocześnie.
Tworzyć nowy związek. I właściwie pułapka polega na tym, że może nie zdawać sobie sprawy, że to oto, ten sposób rozwiązywania właściwie wzmacnia tą siłę konfliktów, tak?
Albo czuć, że to jest tak ważne, żeby w końcu ktoś podzielał jego punkt i tak przyjemne, nagradzające, w przeciwieństwie do tego okropnego czasu spędzanego z żoną.
Tak, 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 tak. No to przy okazji możecie zauważyć, jak to jest ważna dynamika, tak, że możemy nie wiedzieć, że budzimy pewnego rodzaju demona zupełnie z innymi intencjami, tak? Chcemy po prostu się odgadać, chcemy czuć się bezpiecznie, jakoś w gronie przyjaciół, przyjaciółek, ludzi bliskich i tak dalej. Tę funkcję tej osoby, tak jak już powiedziałem, może pełnić terapeuta, mama, tato, mama, jak pełni to, wszyscy znamy serię dowcipów na temat teściowych. Wydaje mi się, że energia do wymyślania tych dowcipów właśnie stąd pochodzi. Kiedy teściowa podziela punkt widzenia córki i wchodzi w konflikt z mężczyzną, mężczyzna czuje to jako wtrącanie się nie w swoje sprawy i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym dużo jest złości i pretensji, agresji mniej lub bardziej ukrytej.
A powiedz, a na przykład, czy takie trójkąty mogą być stabilne w czasie i czy na przykład jak o kobietach mówi się ta trzecia, czy to jest na przykład tak, że niektóre kobiety jakby mają tendencję do wchodzenia do związku jako ta trzecia, to znaczy właśnie nigdy nie jako... Za dużo tych pytań widzę po twojej minie. No ale najwyżej niektóre będą na później, ale jakby tak mnie ciekawi, czy to też jest tak, że niektóre kobiety albo niektórzy mężczyźni w ogóle decydują się częściej, czy świadomie, czy nieświadomie na związek, tak, tak.
Aha. Wejście do trójkątu, tak? No, oczywiście tak jest i to może być pasjonujący temat. On jest bardzo szeroki, rozległy i nie jest
Rozległy <laughs> i interesujący. Na ostatnie nasze tutaj,
na wejście. No to może zachęci do słuchania następnej audycji.
tak, bo teraz właśnie tyle pytań zadałam, a czas nam się już powoli kończy. To dobrze, to mam nadzieję, że te wszystkie moje pytania zostaną wam w głowie i że też was ciekawią. I dzisiaj już będziemy kończyć, natomiast będziemy też wracać do tych pytań. Mówili do was Jacek Rydlewski z Uniwersytetu Wrocławskiego.
I Ania Paluszak z Instytutu Psychologii.
Tak, a realizował nam audycję pan Patryk Siewiera.
Radio Luz poleca.